Witamy Cię, Julciu, bardzo serdecznie. Cieszymy się, że jesteś dzisiaj z nami i zapraszamy Cię do Sonomedu, firmy, którą wraz z mężem stworzyliśmy przed dwudziestu laty, w której pomagamy naszym pacjentom. Zapraszam. Dzięki Kai, naszej córce, mieliśmy okazję poznać Ciebie, Julko. Było to dla nas bardzo ważne, poznać osobę pełną y, pozytywnej energii, pokonywania trudności, tej, dla których nie ma rzeczy niemożliwych. Cieszymy się, że możemy Ci pomagać i liczymy na to, że do akcji włączą się również inni.
Julka jest niesamowita, dobra, piękna. Ja pomagam, pomóż i ty.
Wchodzę w to. Chcesz, żebym przyjechała do waszej firmy i udowodniła, że nie ma dla mnie barier? Rzuć mi wyzwanie.